Siema, przejęłam kanał Wojskiego. Nie no, gdzie ja byłam? Dobra, idę sobie. Ej, no. Pa, pa! Auć. A, ja się boję tam. Dziękuję bardzo. No, dawaj. Tom, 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 tom. Pią. No co mi? Je. B. Pa, pa. No, chyba krótki będzie ten film, bo... No kurczę blade. O, coś tutaj widzę. Musimy to odkopać. No weź się odkop. No odkop się. Ja trochę to nie mówię, bo... Haja, haja. Kopię ciebie jakaś siekiera. No, dawaj. Muszę tu przejść. No wreszcie. Na dół. Piau. Dziękuję bardzo. Ała. Gdzie ja jestem? Aj, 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 aj. Lepiej stąd uciekam. Pomocy. O, grzybek. Siema. Zabiję cię. Ha, ha, ha. Mam grzybka. Ej no. Siema. No weź, no się nie ruszaj.
No ja chcę przejść. No kurczę blade, czemu ja nie mogę? Dobra. Jej! Wreszcie tak mogę robić. Udało się! No, idziemy. Siomie. La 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 li. Będziemy zdobycia. Nie, haja.
Daj ten! Chris, masz do tego? Do tego. Daj do karabinu, jak masz. Jak najwięcej, ile masz. Mam dobrą wiadomość, zobacz to, co
Grzyb. Nie wiem, bo ja chcę zrobić też mój dom, ale nie wiem, gdzie to zrobić, bo nie... No weźcie. Dajcie mi przejść. <gasps> Wow. Ja nie dam... Ja rzadko gram w tego Minecrafta, a pierwszy raz nagrywam. Więc się ze mnie nie śmiejcie. Proszę. Naprawdę. Nie wiem, po co ja kopię te rzeczy. La la li. Ja Wojskiego jestem siostrą. Da się na to skoczyć? Iu! Iu! No ała. Ja. Muszę przejść. E ty. O nie. Traweczka. Traweczka, traweczka, ping, ping. No da.
Zostawcie ich, zostawcie ich.
Kwiatuszki, kwiatuszki. No, chodźcie, ja was wezmę. Będę się wami.
Przejmujemy flagę. Ej, ja biorę mityczną pompę. Ja biorę mityczną pompę.
Kolejny kwiatuszek. I znowu kwiatuszek. Oj.
Lecą typy, którzy mają
Auć.
Jest działko.
Mamy szybko to teraz potoczyć.
4 kwiatuszki.
Kluczem Ja też.
Oj. Szybko, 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 żeby HP mi zaraz zniknie. Albo i nie. Co ja tam widziałam? Ja się boję.
Oni mają...
No, szczęście mam. O, piasiunio, piasiunio. Piasiunio.
Ile macie kluczy?
Robimy większe jeziorko.
Dobra, ja mam
Większe jeziorko. Ogląda sobie jakieś głupotki. Jej. Kolejne 8 tych.
Dobra,
Nie.
Kto ma klucz? Kto ma klucz? Dawajcie, bo tam klucz. Macie jeden. Ja mam jeden. No to dawaj,
No, no. No.
Ale nie ma klucza. Ale
Oh no.
możemy robić
No, wreszcie.
Nie, do końca. Do końca. Zostało 20 razem po dwa. Które wtedy? To idealna strefa jest. Ale musimy mieć takich ludzi wtedy.
Fajny ten głos jest. Mi się przypomina, jak byliśmy na Mazurach. Jak była ten dźwięk, był wody dźwięk, ten sam. I ja chcę mieć kąpać się już.
To jest złota. Ja mam tylko tę broń. Ja mam tylko ten raz.
Wreszcie daj mi. Piasiunio, piasiunio, piasiunio. Piasiunio, nio, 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 nio. Januszek, Januszek, Januszek. Od piwka ma gruby brzuszek. Ma czapkę i sandały. Wszystkie grażyny wymotały. Dun, dun, dun.
Daj jedną walizkę.
No, no, no. Piasiunio. A da się wodę zebrać?
No, woda się nie da zobaczyć. Szkoda. Odrzucałam się. No kurka blaszka. Marmolaszka. Idziemy. O, kwiatusiek! Tak, nie, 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 nie. Zaraz się zginę, zginę, zginę. Chyba zaraz HP mi się skończy. Nie, no. Jaka jestem dobra. Dawno nie grałam w Minecrafta, jestem taka dobra. No weźcie no. Kurka. Kurde. Dawajcie subskrypcję i łapkę w górę. No proszę, dajcie mi. Bo będę krzyczeć do tego. Dajcie. No dajcie tą łapkę w górę. Nie wiem, czy mi dajecie, bo was nie widzę. Ale myślę, że tak. I subskrypcję. <gasps> No weź. Musimy trochę poczekać. Jej. O, kwiatusiek, kwiatusiek, kwiatusiek. A to co? Co to jest? Ja się już zaczynam bać, bo tam jest ciemno. Naprawdę się boję, że ktoś mnie zaraz będzie bił. Nie. Ja myślę, że ktoś mnie zaraz będzie gonił. No chyba zaraz już skończymy film. Kwiatuśki. No, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, idziemy po tego kwiatuszka. Jap, jap. No dobra, już kończymy. Pa, widzowie.